Na wstępie chciałbym Was bardzo serdecznie powitać na moim kanale. Wszystko, cokolwiek tutaj usłyszycie, nie podlega tradycyjnej dyskusji. Dyskusje bowiem rodzą spory, a te rodzą kłótnie i antagonizmy. Dalej idzie podział społeczeństw i większe konflikty, a nawet całkiem wielkie wojny. To, co tutaj usłyszycie, ma Was zainspirować do wędrówki w głąb siebie. Tam jest cały kosmos, to wasze wszechświaty, przestrzenie duszy. Niestety, duża część światowej społeczności jest jeszcze chora. Chora na głuchotę. Pęd bez opamiętania, z nosem przy ziemi, nerwy, stres. Zasypywani stekiem bzdur z mediów, boją się każdej nadchodzącej chwili. Wiadomości i proroctwa tzw. jasnowidzów powodują nieraz strach graniczący z obłędem. O tym jednak powiem w którymś z następnych odcinków. Są domy, w których telewizor wrzeszczy bez przerwy, od rana do wieczora. W samochodzie radyjko, w warsztacie radyjko, w pracy radyjko. A radio i telewizja to maszynki do lasowania waszych umysłów. Moje życie nabrało sensu, gdy wyrzuciłem z domu telewizor. Poprzednio słuchałem systematycznie wszystkich popołudniowych bloków informacyjnych. Po jakimś czasie zdałem sobie jednak sprawę z tego, że podawane wiadomości są bardzo podobne do siebie zarówno w formie treści, jak i doboru informacji. Wynikało z tego jedno. Ktoś na górze dobiera i formuje ten badziew. Drugie spostrzeżenie to, że podawane są same negatywy, a pozytywnych treści jest jak na lekarstwo. Dlaczego? Bo ludzie mają się bać. Strach rządzi tym matrixem, w którym żyjecie, gdyż takim przerażonym stadem baranów łatwo jest kierować, obiecując im gruszki na wierzbie. Może widzieliście kiedyś pasterzy pasących owce i towarzyszące im psy pasterskie? Te psy w waszym życiu to radio i telewizja oraz prorocy zagłady. Można dać się stłamsić i zniszczyć, albo też zastanowić się nad tym, jak z tego wyjść. Opowiem wam o swoich inspiracjach i poszukiwaniach. Droga była długa. Teraz nadszedł czas, by działać. Z uwagi na to, iż widząc czyjąś twarz czy postać, na ogół od razu zaczyna się go oceniać, często nie zwracając uwagi na jego słowa, będziecie słyszeć tylko mój głos, gdyż macie skoncentrować się wyłącznie na sobie. Ilustracje będą stanowić moje obrazy.